Pokój i dobro, kochani. Dzisiaj jest wtorek, ósmego lutego, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. W dzisiejszej Ewangelii, kochani, Pan Jezus odpiera zarzuty faryzeuszów i uczonych w Piśmie, którzy zarzucają uczniom Pana Jezusa, że nie przestrzegają przepisów prawa. Chodzi o takie drobne zachowania, które nie mają wielkiego znaczenia, a pomijają to wszystko, co jest kluczowe i jest bardzo ważne, co jest wolą Pana Boga. Sama tradycja, kochani, nie jest niczym złym. Jest to jakieś dobrodziejstwo. Jest to przekazanie pewnego doświadczenia, pewnej spuścizny. Zresztą sama nazwa pochodzi od łacińskiego trado, tradere, od tego tradycja, czyli oddać coś, powierzyć, przekazać, opowiedzieć komuś. Bardzo często, kochani, dochodzi do różnego rodzaju nieporozumień, dlatego że to, co my nazywamy tradycją pisane przez duże T, niektórzy utożsamiają z jakimś folklorem, co jest zupełnie błędne. Tradycja pisana przez duże T jest to przekaz ustny. Wyobraźcie sobie taką sytuację, że zanim zostało spisane Pismo Święte, Słowo Boże istniało w postaci ustnego przekazu. Nie było takiego momentu, kiedy Słowo Boże by nie istniało. Ono istniało zawsze, ale nie zawsze było spisane. A więc tradycja jest to Słowo Boże zawarte w Piśmie Świętym i w przekazie ustnym. Rozumiecie, kochani, że Pan Jezus, tłumacząc swoich uczniów, nie miał na myśli pomijanie jakichś logicznych, ważnych zasad higieny. Nie miał na myśli również pomijania tych wszystkich drobnych przepisów, które są piękne, które są wartościowe. Ale miał na myśli to, że bardzo często w sposób bardzo przebiegły faryzeusze stosują różnego rodzaju uniki. Pomijają prawo Boże, takie istotne, miłość, prawość, sprawiedliwość i tak dalej, a często skupiają się na tych drobiazgach i szczegółach. I to często sprawia, że wprowadza w błąd ludzi, którzy ich obserwują. Myślą sobie, oni to są sprawiedliwi, oni są dobrzy, dlatego że zachowują się jak ludzie sprawiedliwi, ale tak naprawdę nimi nie są, dlatego że bardzo często kierują się nienawiścią, podstępem wobec drugiego człowieka. Pozwólcie, kochani, że kolejny raz wyrażę moje zdanie na temat radykalizacji niektórych ludzi świeckich w Kościele, którzy zarzucają kapłanowi czy biskupom niektóre formy pobożności, wskazując na jedną formę jako jedyną możliwą, świętą i tak dalej. Często radykalizują się, jeśli chodzi o złożone ręce, o gesty liturgiczne, ale dobrze by było, żeby radykalizowali się, jeśli chodzi o swoje nawrócenie, żeby nie było tak, że na zewnątrz są ludźmi trudnymi, toksycznymi, a w Kościele wyglądają na ludzi bardzo pobożnych. Często zdarza się, że niektórzy ludzie są odpychani od Kościoła, dlatego że jeżeli znają taką sąsiadkę z takich, a nie innych zachowań bardzo złych, negatywnych, antyświadectwa i widzą ją w Kościele, jak pobożnie się modli i myślą sobie, pewnie cały Kościół jest taki nieprawdziwy, ogarnia go taka hipokryzja. Chciejmy, kochani, pamiętać, że na pierwszym miejscu jest prawo Boże, które dotyczy miłości do Pana Boga, do drugiego człowieka. A wszystkie przepisy prawa są piękne, miłe, folklorystyczne i tak dalej, ale one tak naprawdę, jeżeli skupimy się tylko na nich, mogą nawet nas odpychać, odciągać od Pana Boga. Życzę Wam, kochani, i zachęcam Was do tego, aby te słowa Pana Jezusa z dzisiejszej Ewangelii nie odnosiły się do Was, kiedy Pan Jezus mówi, że ten lud czci mnie tylko wargami, ale sercem swym jest daleko ode mnie. Żeby to się do Was nie odnosiło, żebyście sercem czcili Pana Boga, a później dopiero za sercem, za konkretnymi czynami, żeby szły nasze słowa i gesty. Na zakończenie, z wietrznej i zimnej dzisiaj Łodzi przekazuję Wam gorące pozdrowienia i Boże błogosławieństwo. Pan z Wami. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, papa. Do jutra.